ពឹងមេឃពឹងផ្លែខ្លះយើងថាយើងមានប្រយោជន៍អីខ្លះប៉ុន្តែស្រុកនោះអត់មានស្មៅបាញ់ថ្នាំស្មៅ
Piękne dziewczyny z Kambodży. Say hello.
Hello.
Say hello, my friend.
Yeah, hello.
Hello to my... Dla moich widzów, moi drodzy. Tutaj sobie robimy drinki. Piękne te kambodżańskie dziewczyny.
Adam,
Zajadamy pizzę. Zobaczcie. 4 sery. Powiem tak, żal odjeżdżać. Wspaniali ludzie, zobaczcie. Naprawdę. Żal, żal odjeżdżać.
Halo!
Czas się pakować. Smutny czas. Pożegnanie z moim przyjacielem, który biega mi po chałupie i wydaje takie śmieszne dźwięki jak jakaś zabawka dla dzieci. Żegnaj, przyjacielu. Siemanko, jest godzina 6:15. Czas odjeżdżać, czas się żegnać. Bardzo, bardzo fajna, fajna ekipa tu mnie przywitała w Siem Reap, więc było bardzo, bardzo sympatycznie, było super, było żal odjeżdżać, jeszcze raz mówię. Walizki spakowane, czekam za kobitką, aż zejdzie. Czekamy za transportem, ostatni rzut oka na miejscówkę i ruszamy do Europy. Tak, jestem już na lotnisku. Lecę do Bangkoku. No i z Bangkoku bezpośrednio do Londynu. Chciałem sobie kabel do iPhone'a kupić do ładowania. $30. Troszeczkę, troszeczkę ich pogięło. No i nie kupiłem. 30 dolków. Zostawiłem w walizce. Najwyżej telefon mi się rozładuje. Mam już bilety najważniejsze. A o resztę się nie martwię. Może sobie naładuję. W Bangkoku na lotnisku są ładowareczki, ale nie ma dotykowych. Lecimy, moi drodzy. Lotnisko piękne, nowe. Tak się prezentuje. Siemanko, witam Was serdecznie. Jestem już w Londynie. Czas na spacer, co najmniej 5 km. Nie odpuszczam. Powiem Wam, że zamiast przytyć, to schudłem prawie 3 kg w Kambodży, co złote gazowane lało się strumieniami. <coughs> Powiem Wam. No i to chyba od tego schudłem, że mój drogi widzu, Pogoda. Pogoda 32 stopnie. Wiecznie spocony, jak to się mówi. Biegałem po tej Kambodży wraz z Adamem, z Moniką, moją żoną, ze Srelie. Spotkałem wspaniałych ludzi, naprawdę. Naprawdę, że powiem wam, jak piszecie takie bzdury o Adamie Machaju z kanału Raport z akcji. Pisaliście do mnie jakieś komentarze pod moimi filmami, że tam nie jedź, ten człowiek jest taki, owaki. Boże, jak wy się mylicie. Adam jest człowiekiem naprawdę gościnnym na maksa. Gościnnym na maksa, bardzo życzliwym, wesołym, z poczuciem humoru. No, trzeba naprawdę być niespełna rozumu, żeby pisać o człowieku, którego nie znacie, że jest taki, siaki, owaki. Więc moi widzowie, co niektórzy hejterzy, pozdrawiam was serdecznie. No nie mieliście racji o Adamie Machaju, przepraszam. Wbijajcie do niego na kanał. Kanał nazywa się Raport z akcji. Link macie w opisie filmu. A co do pobytu w Kambodży, jednemu może się Kambodża podobać, drugiemu może się nie podobać. <coughs> Przepraszam. Ja z tych osób jestem, że no Kambodża mi się podobała. Oczywiście zderzenie biedy z bogactwem, które naprawdę widać na każdym kroku. Idziesz sobie ulicą, <coughs> przepraszam, kaszel, który mnie męczy już od dawna, ale w Kambodży tego kaszlu jakoś nie miałem. Dziwne, nie? Wróciłem do Londynu, zacząłem churchlać. Też różnica temperatur, bo tutaj jest 8 na plusie, a tam było 33, 34, 32 i bardzo parno. Do czego zmierzam, o czym ja mówiłem? Wybiłem się sam z rytmu. Zderzenie biedoty z bogactwem. Na przykład idziecie sobie pięknym nowym chodnikiem. Tutaj pani sprzedaje sobie jakieś grillowane rzeczy. Jest budka zrobiona z desek i oni sobie tam mieszkają i tam żyją. Za chwilę kolejny obrazek. Pani myje nagie dziecko, niemowlaka z butelki plastikowej. No tak jest. No tak jest i to jest... Nie będę kłamał, że tak nie ma. O tak powiem, że jest super pięknie, kolorowo i zajebiaszczo, nie? Bo tak wcale nie jest, nie? I wyrastają co chwilę jakieś nowe budynki, nie wiadomo skąd. Piękne wille, hotele, nowe drogi, chodniki. Wszystko naprawdę porobione. Wszystko porobione, mój drogi widzu, ale wieje, muszę iść z wiatrem, bo zamarznę. No i tak wygląda właśnie Kambodża. Super jedzenie, tanie jedzenie.
I naprawdę, jeżeli ktoś chce zobaczyć taką naprawdę trochę dżunglę, trochę miasto, trochę dzicz, jedźcie do Kambodży, jedźcie do Siem Reap, weźcie sobie skuter. Ja też miałem skuter, dzięki Adamowi też. I uwierzcie mi, Adam nie wziął ode mnie ani złotówki. Ani złotówki, ani dolara za ten pobyt, za ten pobyt, który... Czekajcie, już się zaciąłem, już pieprzę bzdury, jetlag mnie dopada. Za pobyt w ogóle nie wziął ani złotówki, o. Nie wziął za pobyt ani złotówki, przepraszam, że tak się kręcę, ale problemy mam ze spaniem, teraz już bym się położył spać. Dlatego wyszedłem na spacer, bo chcę się przemęczyć i położyć się spać na przykład o 21 i przespać noc. A nie, teraz się położę, wstanę i będę żył tak, jak żyłem w Kambodży, bo jest różnica 7 godzin, jeżeli chodzi o czas w Londynie, nie? 7 godzin musicie sobie cofnąć. I taką godzinę macie w Kambodży, a w Polsce 6 godzin. No i tak mówię, chłop nie wziął ani złotówki, naprawdę bardzo życzliwy, bardzo normalny, no. Normalny chłop. Normalny chłop. Z poczuciem humoru, z dobrym serduchem, naprawdę. Ma psy, też mówicie, ło, w basenie kąpie psy. Boże, tam takie filtry są w tym basenie. Woda jest filtrowana non stop. Tam żaba wpadła, to od razu po niej. No tak to wygląda z tą wodą. Kocha psy i te psy mają lepsze życie niż nie jeden człowiek. Naprawdę. Mają ogród, mogą sobie biegać. Są wolne, bramka jest otwarta. W dzień wychodzą sobie. No, wrócę do tej Kambodży. Wziąłem sobie skuter i jeździłem sobie naprawdę z żonką. Pojechaliśmy sobie do Angkor Wat. Świątynia, jak widzieliście na filmie, było tak gorąco. Tak gorąco było, mój drogi widzu. Sprawdźmy, czy się nagrywa. Nagrywa się. Było tak strasznie gorąco. Upał, upał niesamowity. I ledwo tam zipałem. Oblecieliśmy tą całą, całą świątynię. Już więcej świątyni nie zwiedzałem. Ale też w Bangkoku zobaczyłem te najsłynniejsze świątynie, które chciałem zobaczyć. Nie jestem fascynatem tych świątyń. Jestem fascynatem oglądania, jak ludzie żyją, co jedzą, jak się poruszają na ulicach. To lubię obserwować. A świątynie, no byłem tam, no i byłoby grzechem, jakbym tego nie zobaczył, mój drogi widzu. Sorry, że tak odcinek tak opowiadam, bo mam jetlaga, kurde, jestem jakiś taki śpiący.
No czuję się, jakbym nie spał chyba 2 dni. Podróż bardzo męcząca. Inni mają taką akcję, że mogą sobie coś tam wypić w samolocie i sobie śpią. Ja nie piję, kurczę, w samolocie, bo bym się źle czuł, jakiś kace, kurde. Jeszcze lecieć samolotem. Wiadomo, klasa ekonomiczna. Delikatnie sobie nogi wyciągniesz, rozłożysz sobie delikatnie siedzenie, masz ten monitor z przodu, jakieś tam stare filmy na nim możesz sobie oglądać i tyle. Wiadomo, jakbym leciał w pierwszej klasie, to by było lepiej. Może wkrótce pierwszą klasą sobie gdzieś polecę. Pytanie, czy wrócisz do Kambodży? Pewnie, że wrócę. Wydaje mi się, że wrócę. Może na dłuższy okres czasu, bo 2 tygodnie, moi drodzy, to jest za mało. Minimum weźcie sobie miesiąc. Miesiąc czasu. Będziecie mieli czas na podróżowanie sobie wokół, zwiedzanie. A ja zwiedziłem, co miałem zwiedzić. Śmialiście się ze mnie w komentarzach. Jarku, ty tylko siedzisz tam. No kurczę, a ty chłopie gdzie siedzisz? Siedzisz przed monitorem w Polsce i ryczysz. Jeden z drugim. A ja podróżuję. Podróżuję sobie już niedługo w marcu, może Włochy. Włochy, co tam jeszcze? W grudniu może wrócę do Tajlandii. A jak nie do Tajlandii, to gdzie indziej. Też to będę wam pokazywał na moich odcinkach. Podróżujcie, nie bójcie się. Spełniajcie swoje marzenia, bo ja spełniam swoje marzenia. Boże, jak ja się cieszyłem, jak byłem w Bangkoku, mogłem sobie pochodzić tymi uliczkami, tymi alejkami, poczuć to. Naprawdę. Poczuć też trzeba nosem te zapachy wszystkie. Naprawdę. Szczególnie jak idziecie na market mięsny w Kambodży, na którym byłem. Tutaj pani trzaska mięso, obok pani sprzedaje pamiątki, magnesy. Naprawdę trzeba to zobaczyć, poczuć, też dotknąć czasami, nie? No. I tak to, moi drodzy, wygląda. Nie miałem żadnego zatrucia. Powiem wam. Pierwsze co ja do takiego kraju coś zjem. Oczywiście po pół godzinie do godziny lecę do toalety. Jeden incydent. Tak mam zawsze. Zero wymiotów, jakiś tam biegunek. Tylko po prostu idę do toalety szybciej niż zwykle. Co tam piszczysz? O, siedzą wariaty. Pokażę wam papugi. Czekajcie, gdzie one są. O, tu siedzi cała rodzina Aleksandretty obrożne, proszę bardzo. A skąd one tutaj się wzięły, to już wam mówię. W latach 50. ponoć zwiały z planu filmowego. I tak się zaadaptowały. I sobie tutaj żyją.
Taka ciekawostka. Wysłałem też kartki. Kartki dostanie moich dwóch widzów. Karteczkę wysłałem jednej pani ze Stanów, która wam się pewnie pochwali we vlogu. Wam pokażę, jak dostanie. Kartkę wysłałem mojej wspierającej, która chyba już od 3 lat mnie wspiera na moim kanale, wpłacając mi comiesięczną kwotę
We wspierających, takie jak tam sobie. Zapraszam do wspierania mojego kanału. Kliknij wspieraj. Możesz mnie wesprzeć jakąś tam drobną kwotą miesięcznie. Oczywiście, jeżeli byś chciał. Ja do niczego nie zmuszam. I tym moim wiernym widzom wysyłam kartkę. Też czekałem za adresem od chyba Jaromi. Jaromi chyba. Czekałem za tobą, od ciebie za adresem. Dostałem ten adres, jak już siedziałem w tuk-tuku i jechałem na lotnisko, więc kartki nie otrzymasz, ale na pewno z Londynu karteczkę tobie wyślę. Bardzo mi przykro, no ale kurczę, to nie moja wina. Mogłeś ten adres wcześniej wysłać. Dlaczego tak nie zrobiłeś? Pozdrawiam cię. Moi drodzy, pobyt w Kambodży podobał mi się. Wspaniali ludzie, uśmiechnięci. No i wszyscy widzą w tobie tak zwany bankomat, czyli idziesz z takim nalepionym dolarem na czoło, zaczepiają tuk, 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 tuk. Polecam wam, bierzcie sobie, aplikacja nazywa się Grab. Ja z takowej korzystałem, bo jakbyś nie podszedł do tuk-tukarza, czy nawet 3 metry by miał cię zawieźć, to 5 dollars, 5 dolarów za wszystko. Cena startowa 5 dolarów, nawet za przewiezienie 3 metrów. A tak płaciłem na przykład za 3 kilometry, płaciłem, nie wiem ile tam było, 50 albo 60 centów dolara. To nie jest, że jestem Żydem, tylko nie lubię, jak ktoś mnie, wiecie, chce wydymać. Ja się nie dam dymać, nawet w Kambodży. Dzięki Adamowi też wiedziałem, gdzie się poruszać, co iść, gdzie co załatwić, z kim gadać, a z kim nie gadać. No, pozdrawiam wszystkich, których poznałem. Pozdrawiam Włóczykij w Azji. Pozdrawiam Marcina z kanału Popas w Pieprz. <coughs> Pozdrawiam ziomeczka z kanału Ucieczka do Raju. No i wszystkich pozdrawiam, których tam spotkałem. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie, że jesteście. Czekajcie na kolejne odcinki. Trzymajcie się, subskrybujcie, zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza, naprawdę. Sorry, że taki ten odcinek był zakręcony, ale wszystkie moje są zakręcone. Ale mam nadzieję, że zrozumieliście. Kambodża, Tajlandia, bardzo piękne kraje, chociaż ich tak dogłębnie nie zwiedziłem, ale ja to zrobię, jeszcze mam trochę lat mi życia zostało, miejmy nadzieję, i to zrobię. Trzymajcie się, na razie, cześć!